Halo, dzień dobry, witam na kolejnym tibijskim openingu. Powiem wam, że dawno się nie widzieliśmy, dawno openingu żadnego nie było, ale mamy taką okazję z opening, z którym bardzo długo zwlekałem. Jest to opening 1000 surprise jarów. Te surprise jary w sumie można zdobyć z Warzone'ów 4, 5, 6, dokładnie z misji dostępowych, z Dangerous Depths Questu. Jak coś, poradnik jest na kanale, jak ten quest wykonać, można sobie zobaczyć. Dzisiaj zajmiemy się otwieraniem tych słoików. Opening ten przeprowadzimy na świecie Bona, ponieważ mam mały zakład z moim kumplem Azizami, który właśnie gra na Bonie. I to on jest częściowo sponsorem tego openingu. Mówię częściowo, bo mamy pewien mały układ. Otóż, jeśli to wszystko się po prostu zwróci, wyjdę na plus, mogę sobie zostawić to wszystko, co tutaj ugrałem, ale jeśli się nie zwróci, po prostu oddaję mu to wraz z nawiązką, czyli po prostu będę musiał dodatkowy hajs rzucić. No ale mam nadzieję, że tym razem szczęście nam dopiszę, nie tak jak zwykle na openingach, i że wejdziemy w końcu na plus. Kwestia jeszcze taka, że normalnie słoik kosztuje 20 tysięcy, z niego mogą wypaść tokeny gold oraz silver. Silvery są dosyć tanie, bo 11k, także jesteśmy na nich stratni, ale za to gold tokeny prawie 40k na bonie kosztują. Dodatkowo Suspicious Device warte 22k, czyli one jakby zwracają nam praktycznie słoik z lekką nawiązką oraz lecą też gemy kolorowe warte 5-10k. Dodam tylko, że nie będzie po tym openingu wiele sprzątania, bo te słoiki po prostu znikają, a prawdopodobnie wszystkie nagrody będą się pojawiać tutaj w inboxie i łatwo będzie je po prostu stąd zebrać, także to jest na duży plus. Jako że już mamy 1000 tych słoików, chwilę nam to zajmie, także ja już odpalam opening, a w międzyczasie sobie troszkę pogadamy. Chciałem bardzo serdecznie pozdrowić mojego ziomka Azizamiego, który właśnie gra na Bonie i dzięki niemu mamy ten opening. Proszę bardzo, już sam początek mamy dwa tokeny oraz jedno Suspicious Device. Strasznie dużo leci silver tokenów. Dodatkowo, żeby nie było, Surprise Jary mamy 980, bo już 20, znaczy 18 dokładnie otworzyłem, ale lecimy dalej. Całe to depo jest właśnie z tych Suspicious... Czemu jest cały czas Suspicious Device? Z tych Surprise Jarów. Ogólnie chciałem wam powiedzieć, że Surprise Jary właśnie, te, które tutaj widzicie, dostępne z Dangerous Depth Questu, są naprawdę bardzo dobrym sposobem zarobek, jak nie najlepszym sposobem na zarobek na nowych serwerach. Nie jest tak trudno zdobyć tak naprawdę, już można zacząć tę misję koło setnych leveli pewnie, tam na oznaczenie tych miejsc i tak dalej. I jak wiecie, na nowych serwerach gold tokeny są bardzo potrzebne. Suspicious Devices może trochę mniej, ale gold tokeny, silver tokeny są potrzebne, więc na pewno znajdzie się wielu chętnych na nie. Warto o tym pamiętać, zwłaszcza że co jakiś czas w Tibii startują nowe światy i ludzie po prostu na nich zaczynają grać. Później oczywiście też jest to dobry sposób na zarobek, bo gold tokeny zawsze, ale to zawsze się przydadzą. 66 niebieskich kryształów, 22 fioletowe kryształy, 43 silver tokeny i 12 gold tokenów. Całkiem, całkiem spoko wynik, ale patrzcie, to jest właśnie to, że się strasznie długo klika. Podsumowanie sobie zrobię na końcu, ile ten opening był wart, ile z niego zyskaliśmy. W międzyczasie, jak już sobie tak otwieram, no to chciałem tylko wspomnieć, że Suspicious Devices, które tu właśnie lecą, no to są one potrzebne do tego, żeby zdobyć reputację u gnomów, skautów oraz dwarfów i za tą reputację Będziemy mogli po prostu wchodzić na Warzone 4, 5, 6. Trzeba do tego 10 lub 15 Suspicious Device'ów na jedną wejściówkę, przy czym pamiętajcie, że jeśli wejdziecie sobie, ta wejściówka trwa 8 godzin, czyli jeśli ją wykorzystacie powiedzmy za te 10 czy 15 Suspicious Device'ów, no to w tym momencie będziecie mogli przez 8 godzin tam wchodzić, czyli możecie tam expić przez 8 godzin oraz będziecie mogli zabić bossa kilkukrotnie, w sensie bossa tych Warzone'ów. Normalnie dacie radę w sumie zabić go co 4 godziny, więc zabijecie go 2 razy, ale jeśli macie ogarniętą ekipę, da radę go zabić nawet 3 razy. Myślę, że jest to bardzo cenna informacja i może komuś się przyda. Bardzo słabo nam tutaj leci. Przekroczyliśmy właśnie 100 silver tokenów. Sytuacja nie wygląda zbyt ciekawie. Dodam tylko, że jeśli mi się uda wygrać, to leci 25 TC oczywiście dla Was. Bardzo przyjemny opening, bo bardzo łatwo się to klika, szybko to schodzi. Tylko że jest mało ekscytujący, no zresztą to tylko surprise jary. Otóż kiedyś otwierałem surprise jary na kanale, może widzieliście. Otworzyłem ich tylko 100, to było chwilę po tym, jak one wyszły. No i wtedy też nie za bardzo mi się to opłaciło, chociaż wtedy cena tych surprise jarów była jeszcze wyższa nawet, a wtedy też tokeny inaczej kosztowały, więc to było też zrozumiałe. Teraz ceny silver tokenów strasznie spadły, strasznie spadły, no bo jednak lecą z wszystkich bossów nowych, a nie ma zbyt dużego wykorzystania ich w grze. No teraz niby są te nowe biżuterie, które się nimi ładuje, ale myślę, że to wciąż za mało, bo zbyt dużo. Każdy boss praktycznie nowy daje silver tokeny. Teoretycznie na gold tokeny też tak można zdobyć, idąc na gold bossy, ale jednak gold tokeny są używane cały czas przez wszystkich graczy do imbuingu, także no tutaj jednak cena cały czas się trzyma wysoko. Fajnie by było w sumie, gdyby te zbroje za silver tokeny miały imbu slota na przykład na Live Leech, już to powtarzałem kilkukrotnie. Ale myślę, że wtedy rzeczywiście więcej graczy by się decydowało na takie zbroje, przez co też ich cena byłaby znacznie wyższa. Być może Chip sobie jeszcze coś pracuje nad tym, może doda więcej różnego rodzaju biżuterii, która będzie ładowana z tokeny i po prostu będą one wykorzystane. Przekroczyliśmy 100 Violet Gemów oraz 200 tokenów i 300 Blue Gemów. Zobaczymy. Mamy 66 gold tokenów, tak jest, 70 Suspicious Device'ów. No powiem wam, że już moje szanse chyba na zarobek coraz mniejsze są i chyba nawet stracę, no nie wierzę, ale to nic. Lecimy z openingiem do końca. Jak już zaczęliśmy, no to musimy też skończyć. Jeszcze tylko 5 stron. Oj, oj, nie zapowiada się naprawdę ciekawie. Ogólnie ciekaw jestem, czy rzeczywiście w tych surprise jarach wszystkie z tych przedmiotów mają taką samą szansę na wypadnięcie, no bo jednak niby jest losowo jeden z 5 przedmiotów, ale widzicie sami, jak to leci. Według statystyk na Tibia Wikia Mamy około 10% szansy na gold tokena tylko. Suspicious Device mamy nawet 9% szansy, 14% na Violet Gema, 25% na Silver Tokena oraz 42 na Blue Gema. Jak to wyjdzie u nas, zobaczymy, ale też zrobimy z 1000 specjalną taką tabelkę z procentami, żeby zobaczyć, czy się mniej więcej pokrywają te statystyki z Tibia Wikia. Dochodzimy do końca i uwaga, ostatnie surprise jary. Powiem wam, że nie spodziewałem się trochę tego. 87 gold tokenów to jest bardzo mało, ale przejdźmy do podsumowania. Ok, jesteśmy już po podsumowaniu. Odwiedził mnie właśnie Azizawi, złapał mnie akurat online, jak robiłem opening, także pozdro jeszcze raz. I uwaga, bo mam wyniki tego całego openingu i nie uwierzycie, albo i uwierzycie, albo już wiedzieliście. Jesteśmy w dupę. <laughs> Tak, to co widzicie na ekranie, czyli 407 Blue Gemów to dało nam 2 miliony ponad, 137 Violet Gemów dało nam 1 300 000, prawie 1 400 000, 281 Silver Tokenów dało nam 3 miliony 650 oraz 88 Suspicious Device'ów dało nam prawie 2 miliony i 87 Gold Tokenów dało nam 3,5 miliona golda. W sumie 12,5 miliona w zaokrągleniu, czyli jesteśmy 7,5 miliona w dupę. Zakład przegrałem. <laughs> W sumie nie wiem, czego się spodziewałem, ale jednak liczyłem na choć trochę szczęścia, że to się uda. Także Azizabi, nic z tego, oddaję Ci wszystkie, wszystkie moje zarobki z openingu, plus oczywiście bonusik mały. Widzowie, niestety Tibia Coinów też nie ma, ale to nic. Weźmy jeszcze pod uwagę statystyki z Tibia Wikia oraz to, co nam wyszło i powiem wam, że nawet nam się to zgrywa, bo na Blue Gem 40%, prawie 41%, gdzie na Tibia Wikia jest 42%, Silver Token mamy 28%, tam jest 25,5%. Prawie to samo. Violet Gem tam jest 13,5, u nas to samo 13,6, 13,7, to samo nawet w zaokrągleniu, no tak, 13,6, 13,7. No i mamy 8,79 Suspicious Device'a u nas procent, a u nich jest 8,76, także tu praktycznie idealnie, żeśmy się zgrali z Tibią Wikią. No i mamy tutaj nieco mniejszy procent na Gold Tokena. Mieliśmy mniejsze szanse na Gold Tokena, bo wyszło nam 8,7%, a na Tibia Wikia było 9,24%. Czyli tak, statystyki z Tibia Wikia nie kłamią, możemy to chociaż potwierdzić tym openingiem. Mimo wszystko bardzo przyjemny opening, bardzo szybki opening. Ja się z wami będę żegnał w takim razie. Pozdrawiam jeszcze raz z wami, bardzo serdecznie dziękuję za opening. Widzimy się już wkrótce w kolejnych tibijskich filmach lub na streamach, które odbędą się na Facebooku. Elo!